Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym openingu z Overwatcha. Tym razem mamy dwadzieścia jeden skrzyneczek, w tym jedenaście eventowych i dziesięć normalnych. Na początku zaczniemy od y, tych dziesięciu normalnych. Aktualnie, jak zawsze, oczywiście opening jest na live'ie. Dobra, otworzymy pierwszą skrzyneczkę. Jest już fioletowe. O, coś czego nie mam, więc jest dobrze. Dla mnie spoko, do niej nic nie mam. To my graffiti dzisiaj widziałem u kogoś innego na openingu. Spoko, Kubo Klimowski. Dwa niebieskie. Zawsze hajs będzie.
Oj, nie możesz się dostać do swojego kompa.
Dziwię się akurat dlatego, że ten tekst też słyszałem u kogoś na openingu dzisiaj, z tej samej osoby.
Pokój niech będzie z wami.
Tego raczej nie. I potem jeszcze osiem skrzyneczek normalnych, a potem y, eventowo otwieram. Jest legenda. Y, kolejna do Orisy. W sumie ten lepiej jak na moje wygląda. Spoko, jest jakaś legenda zawsze, już jest dobrze. Choć wolałbym, żeby z eventowi coś poleciało. Legendarnego. O, do Orisy znowu.
Błąd w obliczeniach.
Nie, coś podobnego z obliczeniami też było na tym openingu innej osoby.
Mogę tak grać na okrągło!
I to jakie bogactwo. Słyszałem nawet powiadomienie ze Steama. Dobra. Jeszcze sześć normalnych skrzyneczek. Wasumi, witam cię na live'ie.
Wszystko zgodnie z planem.
Hmm. Dobra, jeszcze pięć skrzyneczek, może jeszcze jakaś legenda z nich poleci. I dzięki. Trzy niebieskie. Jest hajs. Tego skina też dzisiaj widziałem.
Nie dziękuj.
Nie dziękuję. Łowczyni, mam do niej legendarkę. Chyba trzecia moja legendarka na tym koncie to była. Ale dl- dla niej miałem jakiegoś innego skina. Spoko, zawsze coś. Spoko, mam obloła. Miłej gry. Do wieprzka mam lepszego. Kolejny do wieprzka to jest chyba. Do niego nie mam za dużo.
To jest do Moiry? Tak, do Moiry. Strzykawka. Dobra, jeszcze trzy normalne skrzyneczki, a potem jedenaście eventowych. Jest już różowe coś i hajs, jest dobrze. Będzie dużo więcej hajsu do kolejnego eventu. Już prawie na jedną legendę to my z nowych będę miał. Nie mam Deforesta, Łu- Łukaszu. Dobra, jeszcze dwie skrzyneczki. Liczę jeszcze, żeby coś fajnego z nich poleciało. Jedno niebieskie. Kolejny tekst.
Knockout.
Knockout. A to mi przypomina, szczerze mówiąc, twarz z Angry Birds. Ale nieważne. Yy, I jeszcze jedna normalna skrzyneczka, a potem eventowe otwieram już. I jest znowu różowe. I coś, czego nie mam. Nie pamiętam, kto, jaka to była. Ale dobra, nieważne, i tak nie, nie za bardzo nie gram. Ale, ale zawsze spoko. Dobra, teraz lecą eventowe skrzyneczki. Jedno niebieskie. Uuu. Trzy eventowe rzeczy. Dobra, jeszcze dziesięć skrzyneczek. Dwie niebieskie. I obie eventowe.
Niemiecka technika i precyzja.
Nimi nieraz pogrywam, więc spoko. Jeszcze dziewięć skrzyneczek. Liczę na jakiś skin eventowy. Jest legenda. Proszę, skin eventowy. Nawet nie znam tego skina. Znaczy, sup, fajnie, że... A nie, to jest... Uuu. Nie wiedziałem, że to jest legendarny. Znaczy, że to jest zimowy. Nie widziałem tego za nim. No to spoko. Jeszcze poza? Nie zauważyłem tej śnieżki za nim. Dla mnie dobrze. Jest już jedna legenda zimowa. Jeszcze osiem skrzyneczek. Jest różowe. Czy będzie eventowe? Nie jest eventowe. Ale jest y, toast kolejny do kolekcji.
Moja strategia jest prosta. Ka bum.
Kabum. Od uśmiech wezmę sobie. I emotki zawsze spoko, bo nie mam za dużo. Dobra, jeszcze siedem skrzyneczek zostało eventowych. A i tak już już spoko, jest y, eventowo. U, kolejne? U, to ładnie leci. W ciągu dwudziestu jeden skrzyneczek trzy legendy już. I kolejna eventowa. A do niej prawie nie miałem skina żadnego, miałem to go innego. Więc dla mnie dobrze już jest bardzo. Tego skina w sumie chciałem nawet.
Magnifique.
Więc dla mnie dobrze. Jeszcze sześć skrzyneczek, może jeszcze coś poleci. Znowu różowe. I znowu zimowe.
Mi się nam podoba. Oczywiście już jest po evencie, więc nie, nic nie kupię z tego eventu już, co był za pieniądze, ale kolejna spoko rzecz. Spoko mistrz kropka p l. Jedno niebieskie. Kolejne graffiti. Takiego stylu. A pozy do niej miałem, więc spoko. Dobra, jeszcze cztery skrzynki. Liczę na jeszcze coś dobrego. Ale i tak jest. O, jest coś. Hajs. Może być. Kolejna poza. I tą też widziałem na odcinku. Spoko, Radku. Dobra, jeszcze trzy skrzyneczki. Jedno niebieskie tylko, więc słabo. O! Jest jednak dobrze.
Genialnie.
Do niej spalenie mam, więc mogę dać.
Zrobiłam coś dla ciebie.
O to właśnie bardziej mi chodziło. Z tym o. Że jest y, eventowy do symetrii.
Daruj sobie.
Spoko. I ostatnie dwie skrzyneczki. Znowu różowe. Fajnie, że eventowe, ale do tej postaci już mam chyba pięć skinów. Czym w tym trzy chyba legendy. I kolejny toast. I ostatnia zimowa skrzyneczka. Niestety tylko jedno niebieskie. I kolejny toast.
Ja nie potrzebuję haków.
Może być.
Jesteście tylko ludźmi.
I zimowe. Ty, to jest zarąbiste. Wszystkie jest wi, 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 wszystko na F się zaczyna. A tu jest B, na B. Więc spoko, dobra. To na tyle na tym openingu. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia na następnych odcinkach lub live'ach. Do zobaczenia i cześć.